Fundacja A W E zaprasza do wysłuchania opowiadania Justyny Bargielskiej i uczestników literackich spływów kajakowych. Dwie wierzbki za kosewkiem.
Gdy za Kosewkiem miniecie dziwny młyn z poziomym kołem zamachowym, tuż za urokliwym mosteczkiem na Wkrze, skierujcie swe spojrzonka ku dwóm wierzbkom, które jak dwie kochające się siostrzyczki stoją w polu, trzymając się za witki. O wierzbkach tych interesującą rozpowszechnia się powiastkę. Na drugim brzegu stały wojska bolszewickie, a bolszewicy strasznie byli ciekawscy. Zwłaszcza interesowały ich nadwkrzańskie dziewczątka, a Maryna i Marianna, dwie piękności mieszkające tuż za mostkiem, miały w dodatku piękne głosiki, którymi śpiewały sobie nawzajem czarujące kołysanki. Usłyszał to razu jednego ciekawski bolszewik i niczym ku syrenkom rzucił się wpław przez Wkrę. Sierota topić się zaczął od razu, więc Maryna śmignęła go ratować, gdyż taki miała charakterek. Uratowała bolszewika, ale sama została ukąszona przez wściekłego okonka. Ciężko chorutką zaniesiono ją do domu. Marianna ogromnie rozpaczała i posłała po szeptuchę, Rozalię z Glinojecka. Rozalia tylko pochodziła z Glinojecka, mieszkała natomiast na uroczysku Wymysły.
Cóż ja tu mogę? Toż widać, że ugryzł ją wściekły łokonek. To nieuleczalne.
Powiedziała Rozalia. Marianna zaniosła się płaczem, zapłakał też stojący za węgłem bolszewik.
<laughs> Czy nic kompletnie nie da się zrobić? Nic zupełniutko. <laughs>
Rozalia z Glinojecka, mieszkająca na co dzień w uroczysku Wymysły, popadła w niejaką zadumkę.
Mogłoby w sumie pomóc takie jedno lekarstewko. Będę potrzebować wyciąg z czarnego bzu, ziółko krwawnika, a dziurawczyk, zmielone łuski rybek tutejszych wkrzańskich, kłącze tataraczku i pajęczynkę.
Lecę, szeptucho!
Wykrzyknęła radośnie Marianna i pobiegła.
Czekajże!
Powstrzymała ją Rozalia z Glinojecka.
O najważniejszym nie powiedziałam. Potrzebuję też krwi sarenki z uroczyska.
Z uroczyska wymysły?
Podpytała dla jasności Marianna. Rozalia przytaknęła. W tym momencie zza węgła wychynął bolszewik i oznajmił słabym głosem.
Ja пойду i krwi ręce utoczę.
No to leć!
Ale sierota bolszewik ani pływać, ani kopać się z koniem nie potrafił, znaczy z starenką. Jak go ta dopadła, jak zaczęła po nim skakać, tupać, raciczkami tratować, tak w kwadrans wyzionął swojego bolszewickiego duszka. Trzeba przyznać, że historycznie biorąc obecność bolszewików nad Wkrą nie była najszczęśliwszą idejką. Gdy dowiedziała się o tym Maryna, która skrycie się w bolszewiku kochała, serduszko jej pękło i umarła również. Chyba nie trzeba uściślać, jaki los spotkał jej siostrzyczkę bliźniaczkę. Rozalia wzruszyła chudymi, szeptuszymi ramionkami.
Rzucam tę robotę!
Powiedziała.
Mam dość tego uroczyska wymysły! W ogóle wracam do Glinojecka! Miasto powiatowe, a nie jakaś dzicz!
W miejscu zaś, gdzie to się wydarzyło, wyrosły dwie wierzbki i gdy się wsłuchać w szum ich liści, można dosłyszeć, że grają Chopina. No, Chopinka.
Opowiadanie powstało w ramach projektu Fundacji A W E Spływaj z Bargielską, czyli literackie kajaki. Dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Narodowego Centrum Kultury Ojczysty dodaj do ulubionych, edycja dwa tysiące dwudziesta druga. Zadanie dofinansowane ze środków z budżetu województwa mazowieckiego.